Siemano byczki, siemano się pysie. Zaczynamy kolejny tutaj epizod. Jesteśmy w trakcie ratowania życia pewnej ciężarnej damy. Mamy misję czasową. Odebraliśmy turbo sprzęt do ratowania. Jakiś... <laughs> Nie, no czego to tak blokuje dziwnie. Czasami w ogóle te fury tak fajnie jeżdżą, a czasami tak się krzaczą. Dobra, zostawimy ten motor. Coś ty zrobił, stary. Chyba coś dziwnego się wydarzyło. No, mam do przekminienia jedną rzecz. Bo udało mi się skraftować jeden assembler. I jest możliwość, że sobie tutaj podepniemy jeszcze drogę fajnie do lekarza. Tylko szukam dobrego miejsca. Z czym on się połączył? Mi się wydawało. Wydawało mi się, dobra. Podejdziemy pod ten budynek. Bo wychwyciłem, że może tutaj będzie dobry punkt. Tak. Będzie idealny punkt. Bo tu i on mi się wtedy połączy jeszcze z tamtym, nie? Oczywiście ja to w nosie mam, bo to chodzi o późniejsze gdzieś tam podróże. Ale jest elegancko.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator płyty. Sprawdzanie identyfikatora. Tak, trzymaj i nie puszczaj. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Dane zgodne.
Dawaj, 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 bo my potrzebujemy tylko assemblery jeszcze.
Odstawianie kombinezon. Zły stan obuwia. Zalecana wymiana.
Spokojnie, jeszcze działają. Autentycznie wpadłem tylko po assemblery. Daj mi 3. Dziękuję. Wszystko na plecy. Przełóż. I cześć.
Tak trzymaj i nie puszczaj. Rozpoczynam skan. Zły stan obuwia. Zalecana wymiana.
Lecimy do pana alpinisty.
Tak trzymaj i nie puszczaj.
Bo chciałem się naładować jeszcze może. Dawaj, dawaj.
Użycie broni.
O, fura się ruszyła. No trochę inaczej była wcześniej. Dobra.
Rozpoczynam skan. Użycie broni dozwolone.
Assembler. Dwójeczka.
O, o, o. To jest bateria. Okej. I mi chodzi, żeby się połączyło z tym. Z tamtym. Dobra, on się łączy prawie wszystkim. Dobra. No dobra, szybciej się zrobi, niż ja tam dobiegnę. No i o to mi chodziło, nie? I teraz mam drogę do lekarza tam otwartą. To do tego węzła głównego mam otwartą. Na górę mam otwartą drogę w razie co.
Budowa zakończona.
Jakby elegancko. Skakuj, mordo. Oj, zeskoczyć mogę w ogóle w trakcie. Tego nie wiedziałem. Dobra, minęło 10 minut, a już wracam, nie? O, to teraz tak, tu mogę sobie na dużo lepszą tyrolkę teraz wrzucić się. Mogę to zeskanować teraz? Ej, mogę, dobra. Coś tam szafkę zostawił, to też nieźle. No i to jest dużo wygodniejsze miejsce niż to na dole. Jak dobrze pójdzie, to stąd tam sobie jeszcze na górę wskoczymy. Tylko zmienimy sobie nogi na te. Jakby... Czym to jest ciężcy jesteśmy? Co się nam wydarzyło? Jakaś dziwna sytuacja tu się wydarzyła. No tyle ładunku mam w ogóle sobie teraz. Zejdźmy tędy. Ej, powoli, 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 stary, powoli, powoli. Dobra, on do mnie macha. Ale jakoś chyba wcześniej inaczej szedłem. Jakby... Aha, bo ja tędy szedłem, dobra. Nieważne. Co ty chcesz ode mnie? Aha, tylko znaczek jest, dobra. Masz. <gasps> Nie ta, piątkę, stary. No masz.
O matko, jak on wolno idzie. Ja to się nie dziwię w takim terenie. Nie, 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 nie wywracamy się. Ale zrobimy sobie tam troleczkę już na górę. Jak nam to odblokuje. Będziemy mogli sobie elegancko śmigać. Jak zrobimy sobie taką dużą sieć tych tyrolek, to później będziemy mogli paczki nosić bardzo szybko. Więc. O tak, tu sobie kryształy podniesiemy. O, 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 o. Spokojnie, spokojnie, stary, spokojnie. Aha, to te. Dobra. Ktoś nam zostawiał po prostu znaki, żebyśmy wiedzieli, gdzie iść. Dobra, jakiś miły ziom. Fajne. Chyba chcemy buty zmienić już. I dobra, to ja jestem jakiś durny, ja zdjąłem ten. No właśnie, ja całkiem zdjąłem giry, dlatego on tak się wlekł.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator firmy. Identyfikator
Ja się zastanawiam, czemu ten pasek zniknął.
Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Ładunek gotowy.
Dobra, jesteśmy. Dzień dobry. Robi się.
Dostarczam ładunek.
Wróciłeś. Dzięki Bogu. Ona się ledwo trzyma. Dobrze, że się śpieszyłeś.
Stary, taka moja robota, no. Człowiek kurierem jest. Okej.
Lekarz powiedział, że to nie zadziała bez sieci chiralnej.
No to dawaj.
Podłącz nas. Możemy nawet dołączyć do UCA. Zrobię wszystko. No dalej.
No to mi się podoba.
Od razu to lepiej wygląda. No bo też w ogóle jakieś parę takich mamy tych zaciemnionych tych elementów na mapie. Rękawice mocy. A to ciekawe teraz. Co to będą rękawice mocy? Coś mi do oka wpadło.
Doktorze?
A, okej, chwila. Uruchomię tylko swój terminal. Sekunda. Wszystko będzie dobrze. Za pomocą tego urządzenia mogę ją zbadać tak, jakbym tam był. Sztuczne ręce na terminalu dokładnie odwzorowują moje ruchy. A dzięki biodrukarce dostarczę wam odpowiednią szczepionkę. Szkoda, że moja żona nie zdołała stworzyć więcej tych cudeniek. Patrzycie na jedyny egzemplarz.
Ale nie martw się. Zrobimy wszystko, żeby twoje dziecko urodziło się zdrowe.
Czego mu się głos zmienił?
Dziękuję. To niesamowite.
To jemu dziękuj. Sieć, którą pomaga zbudować, na zawsze odmieni oblicze medycyny.
Kurczę, chyba dobry ziomek jestem.
Co my tu mamy?
Zorganizowałeś nam niemal odpowiednik osobistego lekarza sam. Bardzo dziękujemy.
Dobra robota. EUD-28 wkrótce wróci do akcji. Ależ dzielne dziecko. Rób swoje sam.
Słuchaj, Sam. Mam dla ciebie zlecenie od pewnego alpinisty. Trafisz do regionu, który nie jest jeszcze w sieci chiralnej. Rzecz jasna, będziesz miał szansę to zmienić. Zajmij się tym jak najszybciej.
Czy ja kiedykolwiek trafiam do terenu, znaczy w sensie na teren, gdzie jest ta sieć, ja mam spokój?
Dostępne nowe zlecenie. Informacji znajdziesz w terminalu dostaw.
Siadaj, stary, ty musisz odpocząć, ewidentnie. Daj sobie spokój, stary, nie będziemy się przejmować nimi. Rozmasuj ramiona, stary. Ja w ogóle przecież mogę sobie to staminę tym, energetykiem zrobić. <laughs> Zapomniałem, że mam manierkę, nie? Ale dobra, tobie też się, stary, należy. Też sobie poleż. Oni wiecznie coś od ciebie chcą. To nie jest takie proste.
Dobra, wstawaj, leniu.
Okej, do dzieła.
Tacy jak my nie mają aż tyle, stary, wolnego. Nie przesadzaj. Stwórz sprzęt. Dobrze, laczki Bridgesa to wiemy, bo mamy takie, ale rękawiczki.
O, rękawice mocy na pewno przypadną ci do gustu. Znacznie podnoszą siłę ramion i pewność chwytu. Kiedy na przykład wspinasz się po linie na szczyt stromego klifu, dużo szybciej dotrzesz do celu.
Mhm.
Odczujesz też różnicę, podnosząc ciężkie ładunki. Ale to nie wszystko. Zdarzyło ci się kiedyś potknąć i spadać po stromym stoku? Założę się, że próbowałeś spowolnić zjazd rękami. Dzięki tym rękawicom będziesz mógł w mgnieniu oka po prostu wyhamować. Obiecaj tylko, że nie wystartujesz w nich do nikogo z pięściami. Nie do tego służą.
No dobra, tylko teraz pytanie, czy ja będę mógł je cały czas mieć założone, czy to będzie jakieś, kurczę, coś za coś. No, tak to zaraz z automatu przerobimy. Zleconko. Jakaś fotografka łajza. No dobra. Jedziemy. Co ja mógłbym chcieć? Jeszcze z dwa assemblery. Na wszelki wypadek. 70 kilo. O. Dobra, bo to i tak ja ten przykminię to w ten sposób. <laughs> Gdziem to nie położę, będzie dobrze. Pomińmy.
Zlecenie przydzielone.
Okej. O, <laughs> to już jest zrobione, bardzo dobrze.
Użycie broni dozwolone.
Ktoś przykminił. Dobry. Dobra. Mogę mapy używać, zarąbiście. Tu jest domek. Tu możemy przejechać. Tak naprawdę szybciej nam chyba będzie pojechać na dół. I tu już sobie furą pojechać. Tak. Tak zrobimy. Ciężko pracowaliśmy, żebyśmy mieli jak podróżować. No nie biegać na piechotę wszędzie.
Tak, tu sobie zeskoczymy. Tu już się wciśniemy już na motor.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator płytu.
No.
Sprawdzanie identyfikatora.
Co prawda motor gdzieś sprzedałem gdzieś tam wcześniej.
Zostanie zablokowana do
Ale odbierzemy sobie kolejny.
Dane zgodne. Witaj, sam Porter Jedi. Tak trzymaj i nie puszczaj.
Jeszcze przetwórzmy to, co nam by było niepotrzebne. To. Gdzieś tu budki jeszcze miałem jakieś. To. Tak jest. Dobra.
Dziękujemy za wsparcie.
Nie ma problemu, stary. Czy ja wam życie ratuję wszystkim. I teraz tak. A co mamy w wspólnej szafce? Dobra. Ja nie wezmę. Oj. Dobra, i tak, garaż. Aha, mamy tylko w ten, dobra. Niech będzie. Myślałem, że może motor będzie jakiś.
Dziękujemy za twój wkład.
Ale też fajnie.
Tak trzymaj i nie puszczaj. Przyjemnej podróży.
Jaką to ma baterię w ogóle?
Tak trzymaj i nie puszczaj.
Przekozacką.
Tak trzymaj i nie puszczaj.
To nam się bardziej na to opłacało dołem pojechać. No dobra, kolejne życie zostało uratowane. Powiem tak, moglibyście się postarać, też byście coś zrobili w tej drogi. Jedziemy.
Ewidentnie motor by się mógł tu lepiej sprawdzić. Elo. Fury są niezniszczalne. Cyk, cyk. A, bo ja tu samochodem jechałem wcześniej, no tak. Jakoś tu... Chyba nawet przejechałem to. Speeduj to. A widzicie, mogę materiał wziąć, żeby drogę pobudować. Dobra. Gdzie my w ogóle jedziemy? Aha, tu już niedaleko. Dobra, to jest G. Okej. Dobra, ty. Tego się nie spodziewałem. Tak szczerze. Chłopy, co mi furę otworzyły. Stawcie mnie. Dobra. Tędy? Czy tędy? Idziemy dookoła. Nie sądziłem, że mi ogólnie drzwi otworzą, będę próbował mnie wyciągnąć jeszcze z tego. Ja tu elegancki podjazd jest w ogóle.
Rozpoczynam skan.
Ja tu chciałem jakieś dziwne rzeczy robić przez ten...
Identyfikator Fragile Express zgodny. Wykryto broń.
Przez górę jechać.
Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu.
O, zaparkujmy.
Zgodny. Dzięki.
Dzień dobry. Tutaj sam.
No dobra, to była akurat łatwa misja. Chyba pomieńmy sobie to.
Jesteś z Bridges, tak?
Tak.
Nie masz czasem dla mnie czegoś jeszcze?
A co byś jeszcze chciała?
Nie? Dobra, nieważne.
Coś wyczuwam kolejną misję, nie?
Nigdy jeszcze nie odebrałam dostawy w tak doskonałym stanie.
O, bo to ja. Dobra.
Hej, mam do ciebie prośbę.
Tak, zawsze. Wszyscy macie prośby.
Mógłbyś odnaleźć dla mnie aparat mojego ojca? To długa historia. Ojciec prowadził w tej okolicy badania terenowe. Był przekonany, że w tych jaskiniach, w tych warstwach ziemi kryje się klucz do rozwikłania zagadki wdarcia. Niestety zmarł i nie dokończył prac. Prosił, żebym zrobiła to za niego. Wzięłam się do tego i niedawno coś znalazłam. Coś niezwykłego. Byłam pewna, że właśnie tego szukał ojciec. Chociaż nie rozumiałam, w jaki sposób miało to być powiązane z wdarciem. Potrzebowałam opinii eksperta, kogoś, kto by się temu przyjrzał i wszystko mi wytłumaczył. Więc wzięłam aparat ojca i poszłam uwiecznić moje wielkie odkrycie. Obfotografowałam najdrobniejsze szczegóły. Ale kiedy wracałam do domu, zobaczyłam grupę jakichś uzbrojonych gości i spanikowałam. Rzuciłam wszystko i uciekłam. Na szczęście oni mnie nie zauważyli. Ale kiedy się uspokoiłam, zrozumiałam, że zostawiłam tam aparat razem z pokrowcem. Od tamtej pory nie mogę zdobyć się na odwagę, żeby go poszukać. Ale pamiętam, że na pokrowcu wciąż był identyfikator ładunku. I tak sobie pomyślałam, że skoro należysz do Bridges, może masz sposób na to, żeby go jakoś namierzyć. Proszę, bardzo mi zależy, żeby go odzyskać. Złożę zlecenie. Zrozum, ten aparat to dla mnie sprawa życia i śmierci. Nie zaznam spokoju, dopóki bezpiecznie do mnie nie wróci. Jeśli chciałbyś się tym zająć od razu, to tam jest terminal. Masz. Sama bym to wzięła, gdybym tam szła. Może się przyda.
No ciekawe, czy co takiego mogła znaleźć.
Dostępne nowe zlecenie.
Żeby nam trochę pomóc tą zagadkę rozwiązać. Aha, chłopaki mają, dobra. To nam się w takim razie... To. O tym właśnie myślałem.
No dobra. Powinno chyba to wystarczyć, nie? Jakby... No mogę nadal sobie to posortować.
Zlecenie
Posortuj ten badziew. Okej.
przydzielone.
Ja trochę ciężki chyba jestem, nie? Jak na walkę. Nie, nawet spoko. Dobra, mordeczki, my jesteśmy gotowi na walkę. Idziemy tam zaraz bombić kolegów naszych mułów. Ale to już w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. I widzimy się w następnym. Trzymajcie się, cześć.